Cześć, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem Pabelus, a to jest kolejny odcinek Gas Station Simulator. Proszę Państwa, stacja jest zamknięta, no to zamknęliśmy ją już w poprzednim odcinku, bo ponieważ tutaj ogarniamy kwestię jakby związaną z zatowarowaniem sklepu. No i o. No i tak posprawdzałem, co mam gdzie, jeszcze tutaj lodziki może jakieś, czekajcie, a zajrzyjmy, co tu jest w ogóle, a nic nie ma. No dobra, no to wypadałoby coś tutaj dać, bo gorąco jest, o. Dobra. Zobaczmy, jak tam stoimy z paliwkiem. 568 litrów. Dobra, trzeba tak, zamówić napoje. Zobaczmy, jak papierochy. Coś tutaj mamy, to tę resztkę tu mogę wstawić, nie ma problemu. I zobaczmy, słuchajcie, wy napisaliście, ktoś tam napisał z was pod poprzednim odcinkiem, że można ulepszyć myjnię do automatycznej. No to zaraz zobaczymy, tylko ja tutaj pozamawiam produkty. Napoje. O, w promocji mamy jakieś. Tutaj mamy takie, tu oto Tropicolo też zamówimy. Ze smakołyków co mamy, tak, tutaj sobie ogarniemy temat. Dobra, dalej, alkohol. No to alkohol to zamówię, bo nam się tam trochę kończy. Papierochy, no można, tym bardziej, że promocje jakieś tutaj mają. Z lodzików, na razie lodzików nie. Kosmetyki samochodowe, ło, to to i to. Dalej, z gazet to nie muszę, czapki. To byśmy zamówili to, to i to można też, no i tyle. Dalej, okularki, coś takiego. Jakiś vintage glasses, proszę państwa. To można, chocolate glasses, nie ma problemu. Dalej, pluszowe misie, bo żeśmy się wypultali. Teddy bear. No to teddy bear to 10 sztuk w ogóle dam. Wypieki. Wypieki chyba sobie na razie podaruję, aczkolwiek weźmy może w ten sposób. O. I zabaweczki. Pyk, pyk. Ja nie wiem, czy mi pieniędzy starczy. Coś czuję, że nie. Dobra, sprawdźmy, jak to wygląda. 1000, a nie, to starczy, dobra. To zamów. Dobra, dalej. Jeśli chodzi o paliwo, to ja bym paliwo dobrał. I zamów. No i co my... A, mieliśmy sprawdzić, słuchajcie, czy można tę stację ulepszyć. No to sprawdźmy. Zaraz. Narzędzia jakieś. Gdzie to kuźwa było? Bo ja nigdy nie pamiętam. Ulepszenia. O. Stacja paliw, myjnia level 2. Stacja paliw, bla, bla, bla. Kuźwa, myjnia level 2.
Gdzie ta myjnia, bo ja nie widzę. A, tu myjnia jest, dobra. Za 2000, tak? Zwiększenie wytrzymałości pompy level 3. Aha. I brak pieniędzy, by zakupić ulepszenie. No to trzeba byłoby zarobić. No jakbym nie zrobił dostawy, no to byśmy mogli. Natomiast otwórzmy stację, bo tu już ten jedzie. O, jak się trochę ludzi nazbiera, to ja w takim wypadku będę chciał już pracowników ogarnąć. Dobra, dobra, widzę, że gościu tam jesteś przy drzwiach do magazynu, ale na spokojnie, bo ten będzie mi pytonga tutaj podłączał, w związku z tym, no ja muszę... Ja cię trąbnę, kuźwa, zaraz. Ja muszę tutaj węża obsłużyć, no. Przecież człowiek czeka z wyciągniętym wężem, to ty nie możesz poczekać na swoją kolejkę? A ty, gościu, weź tu, kuźwa, tę anakondę szybciej podpinaj, bo przecież kurek muszę... O, widzisz, żeś się, kurna, wcisnął. Dobra, już biegnę przecież. Boże, co za naród. Dawaj, no. Chłopaku, przecież tak to się nie godzi, no. Dobra. I hop. Ale kurna, no zamawiałem tego. To cały magazyn chyba zapcham, coś tak czuję. Dobra. Drzwi ci zamknę, ty, poczekaj. Uźwa. Chłopie. Wiesz, no, naprawdę, w gorącej wodzie kąpany. Dobra, mam tam klientów przy paliwie już trzech, to ja sobie ich dotankuję. Nie ma problemu. Dzień dobry, no już widzę jakieś ładne buzie, ładne buzie.
You're amazing.
Wiem, miło mi słyszeć takie rzeczy, kurde.
That'll do it.
Ale wolę w realu. Dobra. I op.
You're a lifesaver.
Dobra, daliśmy radę. Jak tam porządek na stacji? Czystość, kontrola czystości. Proszę, tu jakieś ślady, tu jakieś coś. O, i mamy pierwszego klienta, elegancko. Pytanie, czy już się opłaca tych ludzi zatrudniać, tych moich pracowników niewydarzonych, bo o, mamy kogoś w garażu. To ja może szybko obsłużę. No to dopiero ruch się rozkręca. Witam serdecznie szanownego pana. Zobaczmy. Dwa kółka, świece plus akumulator. Bierzemy się do roboty. Od tamtej strony, proszę bardzo. Pyk, pyk, pyk. Ciach, ciach, ciach. Elegancja Francja, proszę. Czyli dzisiaj co? Ulepszamy myjnię, tak?
Myślicie, że nam się uda, drodzy państwo? Mam nadzieję, że coś tam się uda, bo w sumie to nie jest zbyt duża kwota, a zawsze jakiś dodatkowy zarobek byłby... Może faktycznie to będzie automatyczna myjnia. Dobra, przy kasie mam już 4 klientów. Dobra. To ja tego tylko tu obsłużę. Akumulatorek mu jeszcze zmienię i te świece. Pyk, pyk, pyk. Dobra, dawaj, mistrzu. Pyk i pyk. I jeszcze świece. Świecuszki, proszę bardzo, może weźmy tę świecuszkę. Zawsze tę samą muszę? O kurde. No to odkręcanie trochę trwa. Dobra. I teraz zakręcamy. I elegancko.
Thanks a bunch.
Dobra, zarobiliśmy pieniądze, to ja tutaj pozwolę sobie jeszcze dotankować moich klientów własnoręcznie, a za chwilę pracowników zatrudnimy.
You're amazing.
You amazing, no ja wiem, proszę pani, fajna pani jest.
Just as I wanted.
No, <laughs> proszę pani, gwarantuję pani, że nie tylko tego pani pragnie na tej stacji. Mamy jeszcze świetne ciasteczka.
You're a lifesaver.
Dobra, 6 osób jest przy kasie, to ja już tu pracowników rozdysponuję elegancko. Lista zadań. No, oczywiście Amelia pracuje na kasie, Samuel ma naprawiać samochody, Grand Cherokee ma sprzątać na stacji, a George będzie samochody tankował. Proszę bardzo. I taki jest rozdział, jeżeli chodzi o mój personel. Dobra, my możemy tutaj place'nąć sobie rzeczy tak, żeby było. Tu jakieś napoje, bo widzę, że brakuje, to place po 10, o i sru. Elegancko. A to może dawaj tak. No, to jak się pięknie Hiroki za robotę wziął. Elegancko, z dupy szczotkę wyciąga, pięknie. To mi się podoba, to jest po prostu człowiek orkiestra. No, George musi jeszcze troszeczkę tutaj się jakby poduczyć, ale myślę, że nie będzie problemu. No, przepraszam pana. No ale co to jest? No.
A my oczywiście tutaj dalej działamy, ulepszenia, cały czas patrzymy, ta myjnia, 2,5 koła. Potrzebujemy, słuchajcie, co zrobić? Co potrzebujemy tu zrobić? Okraść samochody, 10 samochodów. W 10 minut. No dobra, spróbujmy, słuchajcie. Może nam się uda. Ten nie ma kuźwa bagażnika. Da się? Tu nie. Słuchajcie, policja nie jedzie? Chyba nie. Dobra. Spokojnie. Dobra, mamy to. Dwa samochody okradzione. Pani mi... <clears throat> No ale jak ja mam okradać samochody, kuźwa, jak ten? Ty, synu, a jakbyś tak chwilę... Mistrzowski. Kuźwa. No proszę pani, no pani się bawić nie umie. Kurde, no co za jazda. No i widzisz, George, taki naród. Dobra, za tego to ja się nie biorę. Idę gdzieś tam. Dobra, ile my to mamy? 2338 dolarów, jeden klient przy paliwie, ale wiemy już nawet jaki. Tutaj jeżeli chodzi o toaletę, czy tego dolara 50 to można byłoby podnieść? Żeby tak trochę drożej było, nie wiem, no 3 dolary. Chociaż z drugiej strony może zaczną srać na podłogę, to jest bardzo ryzykowna kwestia. 4 samochody okradłem, a zatankowane samochody, a nie okradzione. Aczkolwiek, no to była przykrywka tu. <laughs> Dobra tam. Panie Mięśniak, weź pan, nabierz tych produktów tak, żeby dobić te 2,5 koła, bo powiem panu szczerze, że trochę potrzeba tutaj pieniędzy. O. No witam panią. Czym pani przyjechała? To ja myślę, że ja z George'em tutaj mogę wejść we współpracę. On będzie tankował pojazdy, ja będę w tym czasie, można powiedzieć, czyścił ich bagażniki. Tylko że same jakieś takie kuźwa teraz te półciężarówki, jakieś pick-upy przyjeżdżają i ciężko jest coś takiego tutaj machnąć, a tego to wolałbym nie okradać, bo <laughs> byłoby różnie. No, dobra.
Mamy 2,5 koła, słuchajcie, ty. Nie stój w drzwiach. O, pani była w toalecie? I jak było? Fajnie pewnie, nie? No dobra, ulepszenia. Ogarniamy, słuchajcie. Zwiększenie wytrzymałości pompy, dobra, i... Ale to będzie automatyczna? Chyba raczej nie. Oj, coś mnie tu kurde chyba wkręciliście, ale dobra. Niech i tak będzie. Achievement zdobyty Car Wash Level 3. No oczywiście fajnie. No to chodźmy zobaczyć. Wytrzymałość pompy. I gdzie ta automatyczna myjnia, co? A? Żeście mnie nabrali. Tak nie bawię. No dobra. Ja muszę tu... A, jeszcze alkohol. Wystawmy to, co mamy. Ja tu jeszcze sobie popatrzę na ulepszenia. Czego nie mamy? Generalnie nie mamy... O, garaż level 5, a to jest... Co to jest? Myjnia... A, tu niszczarka, okej. To 8 koła jest nam potrzebne, tak? Odblokowuje niszczarka. Brak pieniędzy, by zakupić ulepszenie. A tutaj byśmy mieli co? No kuźwa, nie mogę tego... No popatrzcie, no tu nie mogę akurat. Podejrzeć tylko chciałem. No tu chyba mogłaby być ta myjnia automatyczna na levelu 5, nie? No nic, no nic, no trzeba będzie harować, trzeba będzie pracować. Uzbierać przede wszystkim. Bo teraz to bida aż piszczy. Zobaczmy, czy ktoś tam na myjnie by chciał. Ja mogę myć te fury. No, halo, halo. Brudaski, śmierdzioszki. No nie, to nikt nie chce. No dobra, no to ja dalej zajmuję się, proszę państwa, pomocą ludziom w wyczyszczeniu ich pojazdów, bo ludzie syfią, nie potrafią dbać o porządek, elegancko, bardzo ładnie. Kolejne 12 dolków, tu zaawansowany też, o pani idzie. Nie wiem, czy zdążę. O, nie zdążyłem. O, i zdążyłem. Odblokowano osiągnięcie Just Checking. Fajnie. Nie wiem, ta pani tak się rozkraczyła, <laughs> jakby nie wiem, co chciała zrobić. Tak czy inaczej się nie udało. Czy to będzie zbyt duża hamowa, jeżeli okradnę tę Lolitę? Zobaczmy. Mistrzostwo.
No kuźwa, po prostu jak masełko weszło. Proszę pani, nadaje się pani do tego. No i fajnie. Dobra. Co tu się dzieje na tej mojej stacji? Co tutaj, proszę bardzo, jakiś syf, a ten sypółki ogląda, kuźwa, a ja muszę tutaj zapierdzielać. Ty, chłopie, za co ja ci płacę, co? Kuźwa. A zobaczcie, jak ładnie, już 1264 dolki. O, ktoś na myjni! No. Dzień dobry pani. Jak miło panią widzieć, proszę pani. Teraz panią tutaj spsikam ładnie. Sru, proszę. Końcóweczka chyba nowa jest. Albo i nie. Dobra. To sobie ładnie to wyczyścimy. Elegancko. Nie przeszkadza pani, że sobie tak ponucę trochę, bo łatwiej mi się pracuje wtedy, jest lepiej, weselej, szybciej czas upływa pracy. Proszę bardzo, proszę bardzo. Jak tu pięknie, elegancko można pogadać. Naprawdę miło mi się z panią rozmawia. No, tutaj troszeczkę plamkę na cycusiu pani miała. Proszę mi powiedzieć, proszę pani, gdzie pani tak usyfiła ten samochód? Aha, na pustyni, rozumiem. To nie offroad. To nie jest, ten samochód się nie nadaje do offroadu.
Just as I wanted.
No, widzi pani, no to jest zawsze to, co mówi pani, że pani marzyła o tym. No dobra, no leci ta kasa, zobaczcie, no już prawie dwa koła. Słuchajcie, ja myślę, że my chyba tutaj to naprawdę w bardzo niedługim czasie te myjnie tak usprawnimy, że będzie łohohoho. Bez kitu. O co to chodzi? Że, aha, by zmienić zawór. O! O! No, to chyba o to wam chodziło. Kurde, no teraz to... No, brudaski, ono któryś tutaj na myjnie, bo ja mam nowy zawór. Chciałbym przetestować. Byłoby miło. Ale nikt nie przyjeżdża. O rede, no. Wiecie co, my tak ciągle tylko dbamy o myjnię, a tak na dobrą sprawę, to tutaj to jeszcze żeśmy nic nie zrobili.
Istny syf. Istny syf. Ja tu niby mam mieszkać. Takie kuźwa dziedzictwo. No dobra. Co tam, moi... No, dzień dobry, dzień dobry. <clears throat> No i to tutaj im się kończy czas pomału i trzeba byłoby im chyba to przedłużyć. 2749, więc elegancko jest. Jeden klient przy paliwie. Zobaczmy, jak tam stoimy z towarem, bo tutaj te misie, to można by te misiaczki wstawić. Kosmetyki. To zróbmy może w ten sposób, o. No dobra, wszystko wepchnąłem. Alkohol. Jeszcze wlezie. Jeśli chodzi o prasę, no tutaj można takie gazetki położyć, elegancko jest. Lodziki? No lodziki można byłoby też dołożyć, powiedzmy takich trochę. O. A jeszcze trochę. No to może takich, o. Niech się biznes kręci. A pani co mi tutaj papiery wywala, jakieś plakaty z tym Leonardo DiCaprio, kuźwa. Już tak się nie godzi. Dobra, ciasteczka. O, można byłoby takie tutaj jeszcze wrzucić. Tutaj coś mamy z zabaweczek. No pewnie, że mamy. No takie można, o. To, to, to. Po coś to zamówiłem. Elegancko, no jest w czym wybierać. Dzieci się będą cieszyć. Dobra. No i znowu muszę zatowarować sklep, kuźwa. Dobra, George'u to tam jeszcze wytrzymuje. Jeżeli chodzi o Amelkę i całą resztę ferajny, to też. Papieroski. Można by takie wrzucić i takie. Dobra, Cherokee tam sprząta elegancko. O, mamy klienta na myjni. O i znowu jakaś dziołcha fajna. Dobra, dzień dobry pani. Proszę pani, ja mam nową końcówkę, więc pozwoli pani, że panią tutaj przetestuję. O kuźwa, ty normalnie, no mieliście rację, słuchajcie, no ten, kto mi to poradził, to gościu, ozłocę się po prostu, masz dożywotnią fuchę na mojej myjni, naprawdę. No proszę, proszę, no tu, to, no tak to teraz można myć. Tak można myć. Proszę, proszę. Wszystko się świeci, elegancja, Francja jest. No. O to właśnie chodzi. Proszę bardzo. Zaraz pewnie będę musiał do kanału schodzić, żeby tego kuźwa ciula nakarmić.
I owe you one.
No, widzisz, fajnie było, nie? Ja chcę jeszcze raz. A ty? No, naprawiamy samochody. Aha, mamy tutaj challenge, kurde, 12 minut. 12 minut ja mam naprawić 12 samochodów, tak? Nie wiem, jak ja mam to zrobić, no bo to klientów więcej by trzeba było. Oj, przepraszam.
A tutaj no może być problem. Dobra, ja im przedłużam czas, dam im premię. Mam nadzieję, że wezmą bez szemrania. Rozpocznij rozmowę, wypłaty, zapłać premię. O, gitara. I teraz pracuj przy kasie. To samo z Samuelem. Samuelu, zapłać premię, elegancko. I ty napraw samochody. Do tego Grand Cherokee, zapłać premię i sprzątaj. No i oczywiście George, zapłać premię i synu tankuj samochody. No. I zapłaćmy im wszystkim. Amelko, jak ci idzie? Mam nadzieję, że dobrze. O, tu jakaś pani z nadmorza chyba. Dobra, słuchajcie. Na dzisiaj to tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Zostawcie lajki, subki, co tam jeszcze chcecie, to zostawiajcie. Oczywiście, jak zawsze, sekcja komentarzy należy do was. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.